Witam Was serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na Taste Test Chinatown. Mogliście zobaczyć produkty, które kupiłam sobie w Chinatown w Londynie w moim spożywczym holu zakupowym z Anglii, ale dla przypomnienia jeszcze o nich tutaj troszeczkę opowiem. Kupiłam cztery produkty. Większość słodka lub dziwnie słodka, <laughs> zaraz Wam opiszę, o co chodzi. Więc pierwsza rzecz to są, to jest przekąska kokosowa i to jest pieczony kokos o smaku z dodatkiem chili. Także zobaczymy sobie, co to będzie. I to kosztowało półtora funta. Kupiłam też dwie takie paczki suszonych lub w jakiś tam sposób przetworzonych owoców. I taka paczka jedna kosztuje funta trzydzieści osiem, ale była promocja, że można wziąć dwie w cenie jednego, więc dobrałam coś, czego nie kupiłabym osobno, ponieważ ma taki sobie skład, no ale spróbujemy. Pierwsza rzecz to jest suszone mango, które ma w składzie y, też niestety trochę cukru. Jest mango osiemdziesiąt dwa procent, cukier, sól i chili, <laughs> także zobaczymy, co to jest. Trochę się boję, ale no będę jadła grzecznie. I druga rzecz to są tabletki z głogu. I tutaj składniki to jest puder, proszek głogowy osiemdziesiąt procent, cukier, sól, proszek z, ze śliwki, skrobia i lukrecja. Także też może być ohydne, <laughs> ale zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. I czwarta rzecz, to akurat chciałam tego spróbować, to są mochi, moki, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. To są takie glutowate, ryżowe kulki, ulepki, nadziane pastą, pastą z czerwonej fasoli o smak, z sokiem z pandana. Nie wiem, czy mówi się z pandana. Pandan to jest nazwa tego owocu po angielsku, po polsku chyba też, ale nie wiem, w jaki sposób to się odmienia, więc wybaczcie, jeżeli robię błąd. Ja lubię bardzo glutowate konsystencje, więc myślę, że to mi może smakować. Nie jadłam ani tych ciasteczek nigdy, tych kulek ryżowych, ani fast, pasty z czerwonej fasoli, więc jestem podwójnie ciekawa i to kosztowało chyba, no właśnie niestety zapomniałam, trzy czy pięćdziesiąt funta, coś w tym stylu. Także nie było takie tanie jak cała reszta, ale dalej nie ma tragedii. No i zaczynamy. Nie wiem, od czego mam zacząć. Myślę, że zacznę właśnie od tego, bo to może być najmniej ohydne. No, muszę to jakoś otworzyć. Chyba muszę się po prostu włamać nożem. O kurczę, <laughs> to strasznie śmierdzi. Nie wiem, czy to jest dobre. Śmierdzi dosłownie, jakby ktoś właśnie puścił bąka. No, dokładnie tak śmierdzi. Ja mam nadzieję, że to się nie zepsuło, ale to jest jeszcze w terminie. No nie wiem, no zjem to. <laughs> Ale, ale nie wiem, czy to przeżyję. Mamy tutaj takie zielone właśnie kulki. A skład Jest tak, y, mąka ryżowa trzydzieści sześć procent, pasta z czerwonej fasoli trzydzieści sześć procent, cukier, olej roślinny, sok z tego pandana pięć procent, woda, y, mąka kukurydziana, no i tam trzy takie chemiczne rzeczy emulgujące i stabilizujące. Dobra, raz kozie śmierć, zobaczymy, co to jest. Ja się po prostu, ja się boję. Jeny, jak on to ma to, ale to jest przecudowne w dotyku, po prostu jest takie jakieś takie, o Jezu, ja chyba będę siedzieć i to teraz macać. Jest mięciutkie, ale takie elastyczne. Nie wiem, nie zainstalowałam, kurczę, drugiej kamery na podgląd, to był błąd, ale naciskam i to wraca zaraz do swojego kształtu, widzicie? Cudowne. Jest obsypane mąką ryżową i naprawdę konsystencja jest nieziemska, także to mnie zachwyca. W środku jest trochę twardziej, bo jest ta pasta z czerwonej fasoli. Śmierdzi bąkiem. Ale co tam? Ja nie zjem. Dam sobie radę. Po przekrojeniu mamy tak, lepką, glutowatą masę. I to dlatego jest obsypane mąką ryżową, żeby nie było takie lepkie. I w środku mamy tę pastę z czerwonej fasoli. No i ja teraz próbuję. Mm-mm. Mm. Mam peł-, pełno w ustach, czy jak to się mówi, muszę się wytrzeć. Jeny. O fu. O fu. Mm-mm. To idzie do śmieci. Ja tego nie jestem w stanie jeść. To jest ok- okropne. Konsystencja mi pasuje, dotykać to można, ale to jest tak obrzydliwe. Nie, nie wiem, że to, to naprawdę smakuje bąkiem. <laughs> No. Smakuje taką siarą i taki, taką ma jakąś gorycz po smaku. Najpierw jest słodką mdłe, potem ma jakąś taką gorycz, jest naprawdę przepaskudne. Ja absolutnie, absolutnie Wam tego nie polecam. Fu. Przyniosłam sobie wodę ze względów bezpieczeństwa <laughs> i próbujemy dalej. Mm, jestem przerażona, naprawdę. Spróbuję najpierw kokosowego tego, bo myślę, że to jest, będzie jeszcze jako tako do przeżycia. Jeny, wszystko mam teraz us-, usmarkane tym, tymi kulkami. W kartoniku mamy czterdzieści gramów przekąski. Jest zapakowana w taki fajny woreczek. Pachnie bardzo kokosowo, także już się mniej boję. Żeby złapać jakiś taki większy, kurczę. O, o, o. I są to takie grube, po prostu ciosane kawałki kokosu. Próbuję.
Mm. Dobre. To jest naprawdę dobre. Jest tak. Kokos osiemdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia sześć procent, cukier brązowy, sól <clears throat> i chili trzy i pół procent <clears throat> jest, jest moc. W sensie w gardle <laughs> jest moc. Na języku tak strasznie nie czuć, że jest ostre, ale w gardle jest moc i jest to bardzo, bardzo, bardzo dobra rzecz. W środku mamy dużo takich małych tych kawałeczków. Nie ma takich fajnych, dużych, żeby Wam tutaj pokazywać, ale naprawdę smaczne. Jak się rozgryza, to sprawia wrażenie trochę oleistego, ale jak widzicie, nie ma tu dodanego oleju, to po prostu jest kwestia tego upieczenia, uprażenia, mm, orzecha kokosowego samego w sobie, który jest oczywiście tłuściutki, ale jest to fajny tłuszczyk. I odporny na wysokie temperatury, więc fakt, że było to, y, pieczone, na nic nie powinno, na nie powinien wpłynąć. Następna rzecz, nie wiem, tabletkę z głogu najpierw może spróbuję. Skład Wam już czytałam, więc wszystko wiecie. Ma takie fajne próżniowe zamknięcie, że próżniowe, taki zatrzask i można do tego potem wrócić. Śmierdzi potwornie. <laughs> Jest to po prostu taka pastylka, yy, krucha, wydaje mi się. O, albo i nie. <laughs> Sucha, ale ciężko ją... O, już. I taka konsystencja... Nie wiem, jak to, jak to nazwać. Powiedziałabym, że crumbly po <laughs> angielsku. Nie wiem, jak to nazwać po polsku. Taka jak niektóre rodzaje krówek. O, coś takiego. No i dobra, jem. O. To smakuje jak taki upiorny, jakiś taki... Kojarzę ten posmak z dzieciństwa, nie wiem skąd. Jest ohydny. Wiem. Taki kompot z suszu, ale takiego suszu, który się trochę podwędził, że był źle suszony. O fu, to właśnie dokładnie ten smak. Ja nie cierpię kompotu z suszu, bo mam taką awersję. Już chyba nigdy w życiu nawet nie spróbuję. To jest dokładnie ten smak. Mm, jest ohydny. Ale jak ktoś lubi kompot z suszu, to może być to dobre. Nie jest to tak ohydne jak te kulki ryżowe i nie jest to obiektywnie ohydne, tylko chyba to są po prostu moje przeżycia. Ale zdecydowanie nie polecam. I ostatnia rzecz to jest to mango. <laughs> To mango również nie pachnie zachęcająco i jest dosyć dziwne, bo wygląda jak morela. Jest napisane, że mango, ale ma nawet ślad po pesteczce moreli. Nie wiem, czy to zobaczycie. Ma taki malutki tu ślad, jakby tu opierała się kiedyś pesteczka. Może to, to, to drugie mango, to takie mniejsze. I wydaje mi się, że jest ze skórą w ogóle. No dobra, spróbuję. O matko.
Mm. O, ja nie wiem, czy to powinno się inaczej jeść. Ale to jest ob- obleśne. To smakuje jak jakieś sztuczne coś. Jest słone. Smakuje takim perfumowanym chińskim sklepem. Ma skórkę. Jest lekko gorzkie. Jest obleśne. I to zdecydowanie najgorszy taste test, jaki kiedykolwiek miałam, bo tylko jedna rzecz jest dobra i jest to to. I faktycznie jest bardzo dobra. Ale reszta... Koszmar. <laughs> Po prostu koszmar. No, żegnam się z wami z tego miejsca. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Przepraszam za doznania smakowe, jakich musieliście być świadkiem, ale może dla urozmaicenia lepiej, żebym chociaż raz nie zachwycała się wszystkim, co mam w ustach. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!